A teraz zapraszam Was na część specjalną. Jest to cykl naszych pytań i odpowiedzi. Pani doktor, jednym z takich ciekawszych i ważnych pytań było pytanie odnośnie piegów i pieprzyków. Bardzo często brązowe plamki, piegi czy wystające guzki na twarzy lub w miejscach tak zwanych eksponowanych stanowią problem dla większości osób. Po prostu bardzo nagminnie młode osoby czy też dorosłe kobiety chcą je maskować, ukrywać, ale też, jak się okazało, pytają o to, czy może je usunąć kosmetyczka lub lekarz dermatolog. Co pani na to?
Ach, ja odpowiem na to tak, że oczywiście najpierw musi być konsultacja dermatologiczna i nie da się określić oczywiście takiej zmiany skórnej, nawet opisując czy na konsultację online, musi to być wizyta bezpośrednia i tylko badanie dermatoskopowe może nam oszacować i odpowiedzieć na pytanie, czy mamy zmianę łagodną, czy nie. I taką, która kwalifikuje się do usunięcia niechirurgicznego, czy absolutnie jest to zakazane przeciwwskazanie, będzie to dużym błędem.
Ja pozwolę sobie jeszcze dodać, że oczywiście, tak jak pani doktor powiedziała, jeżeli nie mamy takich wskazań stricte dla naszego zdrowia, tak, które przeważają na naszym samopoczuciu, ale przede wszystkim zdrowiu, to jak najbardziej możemy jakby użyć delikatnych środków maskujących w postaci lekkich podkładów mineralnych czy wykonania delikatnego, nieobciążającego makijażu. Natomiast nie wiem, czy się też pani ze mną zgodzi odnośnie oczywiście tutaj piegów. Ja osobiście uważam, że to jest coś, co dodaje nam uroku, co czyni nas niepowtarzalnymi, dodaje troszeczkę takiej dziewczęcości, niewinności i po prostu dodaje więcej plusów.
Tak. Tak. Tutaj rzeczywiście stanowiska są chyba dwa, albo się te piegi kocha, albo się je nienawidzi. Bo oczywiście to, co wspomniałaś, ja tutaj muszę jako specjalista powiedzieć, że o takim maskowaniu to możemy mówić tylko i wyłącznie w przypadku właśnie takich niewinnych piegów, jeżeli to są rzeczywiście piegi. Dlatego, żeby nie zamaskować czerniaka. Także absolutnie będę to podkreślać, bo taka moja też rola eksperta.
Oczywiście.
Dermatoskopia jest istotna, a niewinne piegi oczywiście, jeżeli nam się nie podobają, można bezpiecznie zamaskować. I po to to badanie służy, czyli bezpieczeństwo. Jesteśmy bezbronni w przypadku takich zmian na plecach, na obszarach różnych zasłoniętych, nie jesteśmy w stanie monitorować i lekarz dermatolog ogląda dokładnie każdą plamkę na skórze i mamy potem wynik takiego badania. Możemy mieć łagodne znamiona, znamiona, które wymagają obserwacji, czasem profilaktycznego usunięcia, czy widzimy zmianę niebezpieczną, która może być czerniakiem, wówczas absolutnie decydujemy się na chirurgiczne usunięcie takiej zmiany, bo tutaj liczy się czas. U osób starszych, takich już powiedzmy, no tak naprawdę już po czwartej, piątej dekadzie, bardziej może dojrzałych, użyję tego słowa, mogą tutaj występować takie zmiany wywołane ekspozycją na światło słoneczne, czyli stany przedrakowe, nieczerniakowe raki skóry, które bardzo niepozornie mogą wyglądać jak mała niegojąca się ranka, zadrapanie, czy coś naprawdę niepozornego. I to także w tym badaniu dermatoskopowym jesteśmy w stanie wykryć.
Niezastąpione narzędzie, urządzenie do badania, które czuwa <laughs>
Najważniejsze, moje ukochane, tak. Tak, tak, tak.
nad dobrą kondycją skóry, no i może też po prostu uratować życie. Ja myślę, że mamy poniekąd, pani chyba też, ale...
To wszystko zależy, tak, poniekąd tak. To wszystko zależy oczywiście, o jakich zmianach mówimy. Bo jeżeli mówimy o znamionach barwnikowych, czyli tak zwanych pieprzykach, na ich ilość wpływa genetyka, czyli nasze geny, na to nie mamy wpływu. Ilość słońca i na to mamy wpływ, czyli warto nie doprowadzać, nie dopuszczać do oparzeń słonecznych, do tej ekspozycji bez kremu z filtrem, bo jeżeli będziemy korzystać, opalać się nadmiernie, dopuszczać do oparzenia, zwiększa się ryzyko pojawienia kolejnych zmian barwnikowych. Tutaj jeszcze o solarium nie mówiłyśmy, prawda? No ale to już mam nadzieję, że nikt nie chodzi.
<laughs> Oj, też mam taką nadzieję.
Tak, czyli ekspozycja i geny i ochrona przeciwsłoneczna, którą możemy stosować, żeby zmniejszyć ryzyko. Natomiast są oczywiście osoby, które mają bardzo dużo ilość znamion i osoby, które właśnie będą mieć pojedyncze znamiona. Wszystko też zależy od fototypu, bo tutaj też i to ma znaczenie. Natomiast zmiany łagodne. To tak, no, naczyniaki, osoby ze skórą jeżeli jest ta jasna karnacja, cera naczynkowa, żeby nie było naczyniaków, też ciężko tutaj sobie jakoś skutecznie poradzić, bo często też ma wymiar takich uwarunkowań genetycznych, no ale należy odradzić gorące kąpiele, czy takie ekspozycje na te różnice temperatur, które mogą powodować, że naczyniak zacznie się powiększać. Włókniaki, one pojawiają się głównie tam, gdzie jest tarcie, czyli pachy, szyja, biżuteria, szaliki, no, więc też możemy zrezygnować oczywiście z jakichś ozdób. Natomiast nadwaga, tutaj osoby z nadwagą gdzieś tam między tymi fałdkami takie zmiany mogą się tworzyć.
To ja pozwolę sobie dodać teraz jeszcze w kontekście oczywiście pielęgnacji, tak naprawdę też coś możemy zrobić, a właściwie okazuje się bardzo dużo, czyli stosować ochronę przeciwsłoneczną. Przeciwsłoneczna ochrona, też mamy do wyboru sporo dzisiaj produktów dermokosmetycznych. Oczywiście też dobieramy je do swojego rodzaju skóry, do typu cery, do preferencji.
Jest różny rodzaj filtra zawarty w każdym produkcie, różna forma aplikacji, więc to chyba dobry symptom i pocieszające, prawda, że to się gdzieś tam...
Tak, ja też mam takie swoje obserwacje dotyczące tego tematu, bo rzeczywiście produktów jest bardzo dużo. Dla każdego, tak jak już zresztą powiedziałaś, można sobie wręcz zindywidualizować wybór.
Dokładnie. Swój własny filtr
Tak, swój własny <laughs> filtr. Oczywiście ja tu bym podkreśliła, że osobny do twarzy, osobny do ciała, bo tu jest też różna ta konsystencja, a ten do twarzy musi być dobrany właśnie pod kątem tego, czego oczekuję.
do ciała. Dokładnie.
Natomiast ja mam takie wrażenie, ja bym powiedziała socjologiczne, dotyczące stosowania tych filtrów. Nie wiem, czy zgodzisz się ze mną, że osoby młode, nastolatki bardzo, bardzo dużo wiedzą w temacie filtrów i SPF jest, ja mam wrażenie, wręcz czasem nadużywany i stosowany nawet w pochmurny dzień zimowy, konsystencja wodoodporna. Takie mam wrażenie, czyli troszeczkę jest wręcz przesada w drugą stronę.
Wodoodporna. A tutaj też sprawdzi się złoty środek tak zwany, tak?
Tak.
Czyli jakby filtr, jasne, mamy ochronę przed słońcem, przed światłem widzialnym, światłem ze smartfona i tak dalej. Natomiast też pamiętajmy, że wtedy nasze oczyszczanie powinno być intensywniejsze, choćby z tego względu, tak? Bo wtedy zyskujemy też efekt uboczny w postaci obciążenia naszej skóry, prawda?
Tak, ale też znowu nie za intensywne, bo jak wiemy, jest ta skrajność u młodych osób obserwowana, że nałożony będzie filtr wodoodporny, więc będzie pokusa, by sięgnąć po olej do zmycia i tutaj nam się robi to błędne koło.
Tak.
Ja myślę, że tutaj trzeba zawsze zdroworozsądkowo do tego podejść. Jeżeli jest skóra tłusta, łojotokowa, to naprawdę ten filtr nie musi być właśnie wodoodporny, po prostu wystarczy lekka konsystencja i można go zmyć przecież każdym produktem delikatnym do mycia.
Dokładnie. Wtedy lżejszym produktem, dokładnie.
Także obgadałyśmy młodzież, <laughs> to teraz, nie, oczywiście.
Starsi też coś chyba mają na sumieniu. <laughs>
U seniorów natomiast jest tendencja taka, że dopiero po pierwszym zabiegu chirurgicznym usunięcia jakiejś niepokojącej zmiany, czyli jeżeli już jest to doświadczenie, że było coś niepokojącego, jednak pojawił się stan przedrakowy, rak skóry, wtedy pacjenci chronią się przed tym słońcem, sięgają seniorzy po filtry przeciwsłoneczne, też z obawy, żeby nie przechodzić przez takie doświadczenia ponownie. I taka grupa w średnim wieku nam została. No cóż, jakie tutaj sezonowi, tak, tak, czyli wakacje.
Sezonowi użytkownicy produktów z filtrem, czyli bardziej wakacje, dłuższe weekendy, jak już jest tak zwane słońce na full.
Tak, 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 tak.
No i to jest trochę zgubne. Tutaj jeszcze myślę, że należy w tym temacie sporo popracować nad tą grupą ludzi, ale
Bo słońce w mieście też opala, opala też w ogródku, na działce, tak, i za chmurami.
i wtedy, kiedy jest za chmurami i przez szybę też jest w stanie nam zrobić trochę dużo złego.